No moi drodzy, przejechałem, że tak powiem, Kozienice, jestem już na wylocie na Radom, tutaj na Sandomierz. Tak jak się jedzie, to się jedzie, wiecie jak to jest. No ale jest ślad, że jedzie, jedziemy bezpiecznie póki co. Próbowałem tutaj przez radiotelefon wołać kolegów, ale się nikt ogólnie nie odzywa. Może zaraz tu na mostek wjedziemy. Jak się wyjeżdża z Kozienic, to jest taki wiadukt kolejowy, czyli ciut wyżej może gdzieś któryś z kolegów odbiornik ma przyciśnięty, przyskwelciowany. Może nie tego zobaczymy. Jak nie ma, to śpią. No w każdym bądź razie taki to jest żywot. Tęskni się, kochani, czasami za, za tą fajerą, kochanką, jak to się mówi. No ale to jest niestety najśmielsze oczekiwania. Niestety u nas w Europie nie można. W Ameryce osiemdziesięcioparolatki prowadzą troki duże, potężne. Wywołanie ogólne, ogólne wywołanie. Tu Stefan Paweł pięć, Ksawery Zygmunt Maria w mobilu. Czy jest ktoś na częstotliwości? Nie ma. Słyszycie liście Państwo? Nie ma, nikt się nie odzywa. Albo ludziska pracują, albo śpią. <clears throat> A może nie wychodzi moc w ogóle. Pokazuje na wyświetlaczu, a w rzeczywistości może tak być, że się układ gdzieś tam spindolił.
Gdzie masz monitor?
Nie wiem. No dobra, jeszcze tu do rądka i wy, wy, wyrzucimy, jedziemy. Znaczy wyłączymy, wyrzucimy, przepraszam. My się na Sandomierz kierujemy, na siedemdziesiątkę dziewiątkę. Ale ta droga, kurczę, patrzyłem na mapie przez przypadek, to ona gdzieś tam za, za Katowicami jeszcze leci. Kurczę. Leci do, do tej krakowskiej, Rzeszów-Kraków i już obok gdzieś tam, powiedzmy, prawie leci. Kurczę. Mi się wydawało, że zawsze to do Tarnowa i nic więcej. A tu jeżdżą bez kierunku, bez niczego, mają gdzieś.
Tego Volva coś tam potrzebujesz dojechać? Powiem ci, kolego, że coś skrzynia mi się pierdoli, kurwa, ledwie co jadę.